Siemanko, z tej strony Adamek. Dzisiaj to będzie mój pierwszy filmik. Dzisiaj będziemy nagrywać o Robloxie i o takich... Głównie będziemy nagrywać o Robloxie i o takich grach. Dlatego dzisiaj pokażemy wam, gdzie są tajne pięć kryjówek tajnych w Robloxie. Dobra, po pierwsze jest koło właśnie nas i tutaj ci pierwsza. Czy tak naprawdę to są dwa w jednej, ale uznajmy, że to tutaj jest pierwsza, a druga to trzeba już... To pierwsza jest, teraz druga kryjówka. To musimy tu wejść. E, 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 e. Czekajcie, bo ja tutaj nie wejdę bez tego. O. O. Dobra, mamy kartę. O. I teraz musimy stąd wyjść. I teraz musimy tam pojechać. Bierzemy sobie tutaj Lamborghini, jakieś Lamborghini szybkie. Gdzie to? E, tutaj. To wyciągamy swoje Lamborghini i jedziemy tam. O. To jedziemy. Gdzie jest tą prędkością? Dobra, jesteśmy. I to jest już druga rzecz. Tutaj mamy drugą rzecz. A trzecia jest już obok. Nie czwarta, nie piąta.
O, tutaj jest. No i wchodzimy, tu mamy na ten statuszek wielki. I idziemy teraz nie tu, nie na górę, nie na górę. Nie tutaj, ani nie po drabinie, nigdzie, nigdzie tutaj. Tylko idziemy na dół. I mamy łazieneczkę. I tu mamy tajny schowek. Mamy tutaj jakieś ekstremalne rzeczy, jak bomby, yy, bronie, złoto i pieniądze. Pieniądze. Dobra, idziemy. Okradliśmy już. Dobra. Idziemy do czwartej rzeczy. Czwarta jest o... Gdzie to było? A tam. Znowu to minąłem. Nie pytajcie. O, tutaj. Mamy od razu. Kurczę. Musimy zabrać kartę. Bo ja tutaj mamy tajne przejście. I tutaj jest taki schowek. I tu się chodzi. Masz latarkę sobie wyjmijmy. I tutaj macie, hmm, co to jest za schowek? Jak tutaj macie nie je, je, jedno tajne przejście. Tu mamy bronię, kamery przed całym Brookhaven, znowu bomby, no i takie rzeczy. Idziemy ko- do kolejnego. Tutaj nie jedno, a dwa, trzy. I tutaj jeszcze mamy jedno tajne przejście. Pokażę wam gdzie. Tutaj. O, tu. Gdzie prowadzi nas do, bas do basenu. Ale to, to jeszcze nie wszystko. Bo można tutaj jeszcze wyjść drugim przejściem tajnym. I to jest o tu. Tutaj.
No jeszcze piąte tajne miejsce, które jest <sighs> tu. Y, trzeba do niego pojechać tam trochę. I to jest w szpitalu. I to jest o tutaj. Tutaj trzeba parkura zrobić. Tutaj się robi, robi. I tutaj macie wbitą szybę, macie tutaj opuszczone jakieś szpitalne i tutaj jakieś dziwne rzeczy. Oj, jakieś plamy cudze rzeczy. Mamy cię tutaj nawet dziurę, którą wyjdziemy zaraz. Tutaj macie jakieś rzeczy. O, patrzcie, tutaj macie, jak się dotknę, to to pali. Broń. Nawet jakieś dziwne rzeczy. Tutaj macie jakieś do nie, ja nie chcę. E, I teraz, jak mówiłem, wychodzimy. Tutaj. O, i to prowadzi do prawdziwego szpitala. I dobra, subskrybujcie, lajkujcie. Na dzisiaj to już koniec. Nara.